Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, właściwie wszystko zostało powiedziane już w trakcie mszy, kiedy słuchaliśmy kazania, kiedy mówione były intencje. Chodzi nam przecież przede wszystkim o to elementarne prawo. Prawo wolnego narodu. Prawo do prawdy. Prawo do prawdy. Także tej prawdy, która dla niektórych jest niewygodna, bolesna czy nawet groźna. Przychodzimy tutaj po to prawo, bo jesteśmy wolnymi Polakami i chcemy być wolnymi Polakami. Chcemy być wolnymi Polakami i chcemy, by ten kraj był nasz, był rzeczywiście nasz, by nikt nam nie narzucał obyczajów, by nikt nie ośmielał się uczynić tego, co czyniono w tym miejscu tak niedawno temu. By nikt nie ośmielił się znieważać krzyża. Krzyża, który jest znakiem naszej wiary, ale który jest także związany z historią naszego narodu. Mówił o tym nie jeden raz nasz największy rodak, Jan Paweł II. I te słowa zawsze trzeba pamiętać. Nie ma polskiej historii bez krzyża. To znieważanie, które się tutaj odbywało, to łamanie wszelkich reguł, a także łamanie prawa za zgodą rządzących, a może nawet z podjuszczenia rządzących. To było podnoszenie ręki na Polskę. I domagamy się także innego prawa. Prawo do tego, by mógł czcić tych, których czcić chcemy, tych, którzy weszli do naszej historii, którzy dobrze służyli ojczyźnie i którzy tak nagle zginęli, którzy polegli pod Smoleńskiem. Mamy do tego prawo. Mamy do tego prawo jako obywatele, jako Polacy, jako w większości katolicy. I to prawo jest nam dzisiaj odbierane. Jest nam odbierane przez tych, którzy nie potrafią się wznieść ponad swoje małostkowe interesy, drobne gry. Są Tymi, o których mówiono w trakcie mszy, są po prostu złymi ludźmi. Nie chcemy rządów złych ludzi. Kto z nas 20 lat temu, kto z nas starszych, którzy tutaj są, a którzy pamiętają tamten 89 rok, czy rok 90, początki Nowej Rzeczypospolitej, mógł wyobrażać sobie, że 20 lat później pierwszy prezydent Rzeczypospolitej, który nie był nigdy w PZPR-ze, którego nie ma w odpowiednich kartotekach IPN-u, pierwszy taki prezydent, pierwszy, który był odpowiednio wykształcony, będzie przedmiotem takiej nienawiści. Właśnie dlatego, że był taki. Tak, szanowni państwo, ta nienawiść, która trwa aż za grób, z tego wynika. Z tego, że był pierwszym, który był prezydentem wybranym i jednocześnie był człowiekiem, o którym można powiedzieć, że był godzien tego urzędu, że nikt nie znajdzie niczego, co może tej prawdzie zaprzeczyć. Dożyliśmy trudnych czasów, ale patrząc na was, patrząc jak was tu dużo, jestem przekonany, że ten czas minie, że przyjdą czasy nowe, że Polska zwycięży. Zwyciężymy! Zwyciężymy, bo nie jeden raz w naszej historii było tak, że zło triumfowało. I tak bywało także w historii innych narodów, choćby nieodległych geograficznie od nas. Ale później przychodził czas, w którym ludzie przejrzeli na oczy, w którym otrzeźwieli i władza przechodziła w rękę tych, którzy są tego godni. Tak będzie i w Polsce. Bądźcie tego pewni. Zwyciężymy.
Zapłać za przemówienie.